Jak ktoś jest cholerykiem, to dosyć łatwo przychodzi mu odczuwać to, co dzisiaj odczuwał Jezus w Ewangelii, w tym fragmencie według świętego Marka, <clears throat> bo cholerycy dosyć szybko się denerwują, oburzają. Dzisiaj Marek tak właśnie pisze o Jezusie, że oburzył się na widok i też słysząc to, co robią uczniowie, którzy nie dopuszczali do Jezusa dzieci. Rodzice jakby bardziej rozumieli przesłanie i misję Jezusa, żeby każdy mógł do Niego przyjść, a uczniowie chyba nie do końca wiedzieli, po co jest Jezus, chcąc Go sobie jakoś zawłaszczyć, żeby inni nie mieli do Niego dostępu. I Jezus oburza się na uczniów i mówi: pozwólcie, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. My mamy taką tendencję, kiedy się oburzamy, to zamykania się na drugiego człowieka. Jakby nie damy mu dojść do słowa. A kiedy dzisiaj Jezus oburza się na apostołów, to oburza się w taki sposób, że tłumaczy im, co robią źle i pozwala im jeszcze raz, jeszcze raz spróbować, jeszcze raz dopuścić jednak te małe dzieci i dopuszczać innych ludzi. I to widzimy w innych fragmentach Ewangelii, że apostołowie dopuszczają innych ludzi do Jezusa, a nawet ich doprowadzają do Jezusa. Nie bójmy się tego, że Bóg nieraz się na nas oburza. Bóg się oburza wobec naszego grzechu, ale zawsze daje szansę. Zawsze daje szansę, żebyś spróbował jeszcze raz. Dzisiaj, kiedy rozpoczynamy nowy miesiąc, za chwilę rozpoczynamy Wielki Post, to Bóg oburza się na grzech, bo nie chce, żeby w naszym życiu był grzech. Nie chce, żeby w życiu tych, którzy stworzeni są na Jego obraz i podobieństwo, było coś słabego i grzesznego, więc oburza się na grzech, ale daje nam kolejną szansę, kolejny Wielki Post, kolejną pierwszą sobotę miesiąca, niedługo pierwszy piątek miesiąca, po to, żebyśmy mogli jeszcze raz spróbować te relacje z Nim na nowo ułożyć i też innych przyprowadzać do Niego przez nasze dobre uczynki, przez nasze świadectwo, a nie przez to, że będziemy coś robić, co jest niezgodne z Jego wolą i robić coś, co nie doprowadzi nas do Królestwa Bożego. Bo chyba takie przesłanie jest dzisiejszej Ewangelii, że Jezus pokazuje uczniom, co jeszcze powinni w swoim życiu zmienić, żeby osiągnąć Królestwo Boże, żeby być z Nim nie tylko tu na ziemi, ale żeby być z Nim w wieczności. Mają stać się jak te dzieci. Oburza się, ale to oburzenie jest bardzo pouczające i to oburzenie jest takie, które pozwala nam coś zmienić, a nie tylko się zamknąć i czuć się urażonym.